Witam serdecznie, Maciej Włudzik. No zima nie odpuszcza. Pada śnieg, ale ma prawo, jeszcze wiosny nie ma. Do wiosny trochę czasu mamy, ale no już nie jesteśmy przyzwyczajeni do tego. Dzisiaj przyjechał Marian, też bo przyjechała też karma. Przyjechała karma z Goldwingsa. Jak zawsze praktycznie nieodstąpna w tym, tu u mnie w sklepiku. Dzisiaj głównie też są karmy, ja tu już troszeczkę rozładowałem, karma BK młode, taka praktycznie dla odsadzonych młodych właśnie jest tu. Potem Marian też przyjechał, bo akurat teraz będą przychodziły młode i młode już tam wysłał na wymianę, a dostał karmę troszeczkę innej na wymianę z firmy zagranicznej, tak powiedzmy, gdzie worek kosztował 140 zł. Marian, to powiedz, czym ona się różniła. <laughs>
100% gorsza była.
No, znaczy może nie gorsza, ale mówię, no tutaj karma jest, ona jest w granicach 70 tam kilku złotych, 20 kilo. Z czym się różni? Na pewno tym, że nie ma pszenicy. Tam jest ileś 15 chyba procent pszenicy, czy 12.
I kukurydza była.
I kukurydza była, no i to też wcale nie taka ładna, mała. I kosztuje 100 chyba 30 ileś złotych worek. Czyli no powiedzmy, że to co... No jest tak, tu u nas się mówi, że nasze karmy są drogie, a ich są lepsze, no nie wiem. Ale no, jak już tak ktoś uważa, no to powiemy tak. No karma super, super zjadana, bo u mnie jest zjadana już u gołębi w tej chwili przez, dostają te młode, jest 16 młodych teraz do wysłania i one cały czas są na tej karmie i zjadają w 100% to. Ja też ją mieszam troszeczkę z RX-em. RX-a byśmy tu otworzyli, ale on jest akurat tu na dole, to nie chce mi się już wyciągać, a tu po prostu nie mam na sklepie żadnego worka, czyli nie będę go teraz tu wyciągał, ale musicie zaufać, że karma jest naprawdę pomieszana z RX-em. Ja mniej więcej mieszam 2T na jednego RX-a i jest rewelacja karma. Tak z Marianem tak samo robimy już od dłuższego czasu, a czym się, że karma droga? No niestety my nie jesteśmy murzynami Europy, że mamy robić za darmo. To nie jest nic za darmo, gdyż mówię, no każde nasiono tutaj jest tak samo wartościowe, tak samo jest dobrej jakości jak tamte wszystkie zagraniczne. No chyba że oni mają jakieś kosmiczne zboża, no nie wiem, siane na Marsie, no nie wiem, no bo to jest tak, że płaci się też za markę. Nasze polskie karmy na pewno nie odbiegają tym karmom zagranicznym. No ale wybór jest każdego indywidualny, dlatego nie możemy tu nikomu narzucać, ale też nie lubię, jak ktoś tam Ktoś tam nieraz, no mówię już nachalnie, obraża powiedzmy jakby nasze polskie karmy, że tamte są dużo lepsze, a te są dużo, dużo gorsze. Ja tam kiedyś mogę wam porównać później, no tylko mówię, ja w tej chwili już nie mam dostępu do zagranicznych karm, ja po prostu ich nie biorę, bo to jest dla mnie, to jest no po prostu, no nie będę się wypowiadał, ale chodzi o to, że te karmy naprawdę nie odbiegają wartościowo niczym niż te zagraniczne karmy. Firma, no mówię, no w tej chwili główny nacisk jest na PRLK, RL, RLR, RLBP, RX-y bardzo dobrze w tej chwili się sprzedają. Już powoli zaczynamy zawsze z jakiejś dostawy brać już kilka worków sobie fazówek, tak żeby już się powoli zabezpieczać na ten okres lotowy. Tak jak zawsze mówiliśmy, karmy z Goldwinga, niebieskie worki to są karmy lotowe, zielone worki karmy dla młodych, brązowe worki karmy uniwersalne, takie no, uniwersalno-wielosezonowe, rozpłodowe i tym podobne na dany okres. Czyli jak najbardziej polecamy, karma, no mówię, według mnie jest bardzo fajna. Wszystkie polskie karmy są fajne.
A rozpłód, mi chodzi o rozpłód jeszcze.
<coughs> No rozpłód to weźmiemy RLBP, to jest bez pszenicy karma. Do niej można sobie śmiało dodać PRL-kę i mamy no, naprawdę świetną karmę i wówczas też karma wychodzi, jeżeli dwa woreczki sobie weźmiemy, naprawdę bardzo fajnie cenowo. Tu też, no mówię, tu jeżeli byśmy sobie dosypali pszenicy, to mówię, z tych 70, dajmy na to 12%, no to już sobie znowu zbijamy troszeczkę cenę, nie? To jest tak, że to nie jest ta cena taka, powiedzmy, ostateczna, bo można ją sobie zrobić inną. Ale no, nie, no mówię, no karma rewelacyjna. Do usłyszenia, dobry lot.